160 milionów euro. Taka kwota na wsparcie lokalnego biznesu zarezerwowana została w unijnej puli pieniędzy województwa opolskiego na lata 2014-2020. Do chwili obecnej na konta firm trafiło już ponad 480 milionów złotych, z tego prawie 90 milionów w ramach unijnych naborów w ubiegłym roku.
Jeżeli chodzi o plany, jakie mieliśmy na rok 2020, planowaliśmy przeprowadzenie 5 naborów. Muszę przyznać, że wszystkie udało się przeprowadzić mimo tej sytuacji epidemiologicznej, jak również to, że zakładaliśmy, że wypłacimy naszym przedsiębiorcom 90 milionów złotych. Również ta wartość udała się tutaj zrealizować. I chciałbym tutaj podkreślić, że jedną z pierwszych decyzji Zarządu Województwa Opolskiego było to, żeby pieniądze, które miały trafić do naszych przedsiębiorców, żeby trafiły jak najszybciej. Nasi przedsiębiorcy to są co najmniej mistrzowie Europy, doskonale się z nimi współpracuje. Życzyłbym sobie, żeby taka współpraca była również w przyszłości, żeby inne jednostki, mam nadzieję, że mają taką same spostrzeżenie jak nasze. Jeżeli chodzi o wszystkie środki, które przekazaliśmy do tej pory naszym przedsiębiorcom, takich pieniędzy było 481 milionów, które trafiły właśnie na konta naszych przedsiębiorców do tej pory.
Dotacje z Unii nie tylko napędzały gospodarkę, pozwalały też realizować przedsiębiorcom biznesowe marzenia i plany. To dzięki wsparciu z funduszy unijnych firmie, której produkty wykorzystują producenci z Hollywood, powstał nowatorski wysięgnik do kamer, który stabilizuje obraz podczas kręcenia scen pościgu. W innej wykonano maty do odciągania z gleby soli, którą sypie się zimą na drogi, a w jeszcze innej powstały nowe buty dla kadry polskich skoczków narciarskich.
Wsparcie unijne było dla nas bardzo atrakcyjne w realizacji projektów, które do tej pory mieliśmy okazję robić. Otrzymaliśmy wsparcie w trakcie realizacji projektu nad obuwiem dla skoczków narciarskich. Dla nas to była zupełnie nowa rzecz. Nigdy wcześniej nie produkowaliśmy tego typu obuwia. Musieliśmy poznać bardzo dużo tajników, niekoniecznie związanych z samą produkcją obuwia. To przede wszystkim praca z tworzywami sztucznymi. I właśnie na tej bazie tutaj pozyskaliśmy dofinansowanie z Unii Europejskiej, czyli praca nad tworzywami sztucznymi wykorzystywanymi w obuwiu skokowym.
Korzystamy z dotacji unijnych dosyć często, jak tylko są dla nas dostępne. Zaczęliśmy od małych projektów. Ostatnio skończyliśmy realizować dosyć spory projekt. Dzięki temu projektowi powstało laboratorium i był to duży projekt badawczy, połączony także z budową nowego budynku, w którym obecnie się znajdujemy. Także była to dosyć spora inwestycja. Dzięki dofinansowaniu oczywiście dużo łatwiej było nam ją zrealizować.
W czasie pandemii fundusze unijne zostały też wykorzystane na pomoc finansową dla firm dotkniętych skutkami gospodarczymi COVID-19.
Walka z COVID-em dla naszych przedsiębiorców to przede wszystkim dwa podstawowe produkty, takie wymierne, finansowe. To pożyczki płynnościowe, na które przeznaczyliśmy ponad 50 milionów złotych oraz granty na kapitał obrotowy. To dotacje, bezzwrotna forma wsparcia, która trafiała do tych przedsiębiorców, którzy mieli spore problemy z utrzymaniem płynności finansowej. Przeznaczyliśmy na te granty do tej pory ponad 32 miliony złotych. To kwota niebagatelna, ale zainteresowanie było ogromne, bo ponad 3000 wniosków w dwóch naborach wpłynęło do Opolskiego Centrum Rozwoju Gospodarki. Te wnioski w dużej części jeszcze są w procesie oceny, ale już dziś możemy powiedzieć, że wsparliśmy blisko 700 firm. To kwoty od około 20 do ponad 100 tysięcy złotych bezzwrotnej pomocy. To są takie nasze impulsy do tego, aby utrzymali się ci, którzy mieli największe problemy. Bardzo nam zależy na tym, żeby gospodarka przetrwała te trudne miesiące, te trudne kilkanaście miesięcy i żeby, jak tylko pandemia na to pozwoli, żeby ruszyła z pełną parą.
Co by było, gdyby zabrakło tych pieniędzy w przestrzeni publicznej? Z takim problemem na pewno nie chciałby mierzyć się żaden adresat unijnego wsparcia.